Andrzej Podolak, Stowarzyszenie Żarek. Kolejna akcja, tym razem nietypowa. Ruszacie z pomocą w teren, maseczki. Skąd pomysł?
Pomysł z mediów. Cała Polska w chwili obecnej chyba szyje maseczki, żeby pomagać osobom starszym przede wszystkim, żeby pomagać służbom. I w momencie, gdy gdzieś tam w radiu czy w telewizji usłyszałem o takiej akcji, no pomyślałem, że po to właśnie Żarek powstał, żeby pomagać ludziom, żeby pomagać służbom i stąd ten pomysł się wziął.
I przez weekend, przez 3 dni udało się uszyć prawie 3000 maseczek. To duże zaskoczenie?
Ogromne. Generalnie rzucając pomysł, nie spodziewałem się aż takiego wielkiego odzewu. Po prostu ilość ludzi, którym naprawdę zależy na dobru społeczeństwa, na tym, żeby wspomóc służby, żeby wspomóc seniorów. Ta ilość ludzi w naszym powiecie jest tak ogromna, że tego się nie da opowiedzieć. Zgłaszają się osoby, które mają maszyny do szycia w domach. Zgłaszają się osoby, które maszyn nie mają, ale chętnie dowiozą sprzęt, wyprasują, wypiorą jakiś tam materiał. Zgłaszają się firmy, szwalnie. No niesamowity odzew. Całe mnóstwo ludzi o wielkich sercach, ludzi, którym zależy na tym, żeby pomóc innemu człowiekowi w tej sytuacji zagrożenia. I to te osoby są dzisiaj największymi bohaterami całej tej akcji. Osoby, które siedzą w domach, nie marnują czasu przed telewizorem, tylko szyją, wycinają i starają się pomóc drugiemu człowiekowi.
Tak patrzyłem po zdjęciach, w wielu domach chyba są poukrywane te maszyny, tak? Jak patrzę, całe rodziny nieraz szyją, a tak na co dzień nie widać tego.
No właśnie, gdzieś tam wróciła ta umiejętność czy chęć takich robótek ręcznych. Ludzie sobie o tym przypomnieli. Okazuje się, że czas można spędzić nie przed telewizorem, tylko można na czymś pożytecznym, miło, z rodziną, z dziećmi, po prostu zrobić coś dobrego dla drugiego człowieka.
Właśnie, a skąd materiały?
Pierwszą partię materiału kupiliśmy jako Stowarzyszenie Żarek z własnych środków, bo nie ukrywamy, że to był koszt dość, dość duży, ale też potrzeba przeogromna i w służbach, i przede wszystkim dla seniorów, i pacjentów, różnych pacjentów i onkologicznych, i dializowanych i tak dalej. Dzwonili, prosili o to, żeby do użytku w warunkach domowych mieć. Dlatego też kupiliśmy ten materiał w ramach własnych środków finansowych. Materiał został pocięty, rozdysponowany po terenie powiatu.
Ale szybko zaczęło się okazywać, że różnego rodzaju zakłady krawieckie, różnego rodzaju osoby swój materiał wyciągali gdzieś tam z zasobów ukrytych i dzwonili: panie Andrzeju, mamy, damy. A chyba najbardziej zaskoczony byłem w piątek, gdy około 10 rano odebrałem telefon z jednego z zakładów z terenu gminy Kalisz Pomorski. Panie Andrzeju, niech pan przyjeżdża, mamy 250 masek. To niecała doba minęła od momentu, jak rzuciłem pomysł. Byłem zszokowany i dziękuję wszystkim za ten odzew. Naprawdę potrzeba jest duża.
Jak bezpieczne są te maseczki, sprawdzaliście to?
Według opracowań, które są udostępnione przez podobną organizację z Poznania, która szyje maseczki na potrzeby szpitala w Poznaniu, Sanepid poznański zalecał 3 warstwy, tak, żeby co najmniej 3 warstwy te maseczki miały. My taki standard spełniamy. Ale nie chodzi już do końca o to, jakie one są bezpieczne, czy one spełniają jakieś atesty. Przesłaniem naszej akcji jest to, żeby tą maseczkę założyć i nie zarażać innych. Zalecamy jako Stowarzyszenie Żarek, jako strażacy, jako służby, zalecamy, żeby pozostać w domach. Ale oczywiste jest to, że trzeba wyjść do sklepu, kupić jedzenie, trzeba wyjść do apteki, kupić leki. Jeżeli właśnie w takiej sytuacji się znajdujesz, musisz wyjść z domu, naprawdę musisz, załóż maseczkę i nie zarażaj innych.
Będziecie również rozdawać płyn dezynfekujący zupełnie za darmo.
Tak, również w ramach naszych środków i przy współpracy i wsparciu samorządów tutaj lokalnych zakupiliśmy 400 litrów spirytusu, z którego na podstawie receptury, wiedzy, umiejętności jesteśmy w stanie wytworzyć około 450 litrów środka dezynfekującego. Mamy w zamiarze rozdzielić to wśród ludzi, wśród ludności cywilnej. Mamy zamiar rozdać to całkowicie za darmo. Nie, my ani za maseczki, ani za ten płyn nie chcemy ani złotówki. Ma to spełniać swoją rolę, ma pomagać ludziom, ma ratować życie. Problem z dostępnością chociażby tego płynu do dezynfekcji, jaki jest, każdy wie. Mamy możliwość wytworzenia takiego płynu, żeby dezynfekować powierzchnię, żeby dezynfekować ręce i takie coś zrobimy. To wszystko trafi do ludzi, będziemy rozdzielać po wszystkich gminach naszego powiatu całkowicie za darmo. Podkreślam, nie chcemy, bo ludzie piszą i dzwonią do nas, kupimy, sprzedajcie nam. My nie sprzedajemy, my to rozdajemy za darmo. Taka jest właśnie przesłanka tej akcji.
Jak zawsze Żarek aktywnie współpracuje tutaj z Komendą Powiatową Państwowej Straży Pożarnej w Drawsku i ze strażakami w regionie.
No tak, no w większości jesteśmy strażakami i większość z nas w tym Żarku, która się udziela, to właśnie strażacy. Nasi członkowie, strażacy z Drawskiej Komendy, prywatnymi samochodami jeżdżą po materiał, rozwożą, odbierają maseczki, doradzają.
Przekazują te maseczki seniorom, dowożą do szpitala na przykład. Nie wyobrażam sobie, żebyśmy po prostu nie mogli, czy też nie współpracowali z Komendą Powiatową Państwowej Straży Pożarnej.
W takich chwilach jak ta, to do działań Żarka bardzo różne środowiska się dołączają. To cieszy organizatorów tej akcji?
Bardzo cieszy, bo to pokazuje, że potrafimy się w takich trudnych chwilach zjednoczyć. To jest naprawdę bardzo budujące, że my Polacy, my mieszkańcy powiatu drawskiego potrafimy się zjednoczyć. My jako powiat drawski wszyscy, nie tylko Żarek, nie tylko strażacy, dosłownie wszyscy, dajemy świadectwo tego, że potrafimy w tych trudnych chwilach naprawdę się wspierać. Inne powiaty, inne regiony kraju, nawet gdzieś z Opola, z Warszawy dzwonią, proszą o pomoc. Dla nas priorytetem jest powiat drawski. Tutaj skupiamy nasze działania, tutaj chcemy ludziom pomagać i tutaj ludzi wspierać.